Zadanie numer trzy. Wykaż, że dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej jeden, liczba dana takim wyrażeniem przy dzieleniu przez trzy daje resztę dwa. E, więc po kolei sobie tutaj pozbędziemy się nawiasów. E, czyli podnosimy do kwadratu pierwszy nawias, mamy tak n kwadrat plus dwa n plus jeden. Z drugiego nawiasu mamy n kwadrat dodać cztery n plus cztery. Podkreślamy wyrazy podobne, wszystkie z n do kwadratu. E, mamy trzy n kwadrat w sumie. Następnie patrzymy, ile jest tych z n. Jest dwa n plus cztery n, czyli będzie plus sześć n. I zostały tylko liczby do zsumowania, tak? Jedynka i czwórka, czyli dodać pięć. I to równanie proponuję zapisać sobie tak, żeby tą piątkę rozbić jeszcze na, na trzy plus dwa, tak? Dzięki temu będzie bardzo tutaj łatwo zauważalne, że jest to podzielne przez trzy z resztą dwa, ponieważ z tych tutaj y, trzech y, wyrażeń możemy sobie wyłączyć przed nawias trzy i w nawiasie mamy n kwadrat dodać dwa n plus jeden i dodajemy dwa. E, więc widzimy, że przy dzieleniu przez trzy dostaniemy resztę dwa. Tak, te, to wyrażenie jest na pewno podzielne przez trzy, bo mamy tutaj iloczyn trzy razy nawias, więc przez trzy na pewno się dzieli. No i zostanie reszta dwa, ponieważ dwa nie jest podzielne przez trzy.